Nastawienie i motywacja to jest pierwszy temat, który chciałem poruszyć, a który dotyczy tego retrospektywnego spojrzenia na październik. Nadaję do Was wyjątkowo z wanny. Nie mam wody, co prawda, siedzę sobie w koszulce. Ktoś by powiedział, że to jest absolutnie bez sensu, ja bym się z tą osobą zgodził. Ale pomyślałem, że należy myśleć w taki sposób, żeby czasami łamać te schematy, a jak zrobić to najlepiej, jeśli nie praktycznie. Także też myślałem o tym, żeby podczas nagrywania materiału na retrospektywę zmieniać w jakiś sposób te tła, żeby to nie było nudne i tak <laughs> wylądowałem w wannie. Także to taka, to tak kwestia wstępu. Nastawienie, motywacja, lecimy. Jak to wyglądało, jeżeli chodzi o, o ten październik. Przede wszystkim to, z czego jestem zadowolony, to jest to, że tak naprawdę miałem w sumie brak oczekiwań, jeżeli chodzi o, o październik. Tak, podsumuję go, że tak, tak naprawdę to był taki sprint zero, tak bym to określił. Osoby, które pracują w metodykach zwinnych, na pewno kojarzą takie określenie. Sprint to jest taki dwutygodniowy zazwyczaj okres czasu, w którym się pracuje, robi się planowanie na początku tego sprintu i po, pod koniec robi się właśnie retrospektywne spojrzenie na to, co się udało osiągnąć. Pokazuje się też klientowi nasze osiągnięcia. A sprint zero to jest taki tak naprawdę start. I uważam, że październik był dla mnie takim startem. Uważam, że to jest bardzo zdrowe, że tak to potraktowałem. W pewnym momencie już zacząłem już, że tak powiem, bez y, większej spiny, że tak powiem, pracować sobie w tym październiku. No ale y, też trzeba powiedzieć, że nie zaczynałem z takim nastawieniem. Zaczynałem raczej z takim nastawieniem: idę w keto, robię keto. No i co? No i to keto jest, nie ma tego keto, jakie są te rezultaty, no nie? No jakby z punktu widzenia takiego mojego, czy, czy udało się osiągnąć keto euforię? No nie. Czy, czy te, te, te ilości ciał ketonowych są satysfakcjonujące, jest ok? No też bym powiedział, że mogłoby być lepiej, tak? Więc można było powiedzieć, że to jest miesiąc stracony. Ale czy to jest miesiąc stracony? Moja odpowiedź brzmi nie, absolutnie nie. I są ku temu trzy argumenty. Pierwszy zatytułowałem Raz wygrywasz, raz się uczysz. Drugi to jest temat dotyczący tego, jak uczy się człowiek i podejście do diety od strony nauki nowej umiejętności. Oraz trzeci to jest wycięcie takiego zagrożenia związanego z podejściem zero-jedynkowym. Tak więc punkt pierwszy, raz wygrywasz, raz się uczysz. Słuchajcie, gdzieś widziałem, to chyba też się tym dzieliłem i rozmawiałem z wami na ten temat. Widziałem jakiś taki fajny obrazek, czy mem, czy cokolwiek innego, że ludzie często się wycofują z jakiegoś działania, kiedy od, odniosą porażkę, ale prawda jest taka, że gdyby zdecydowali się podejść pod to po raz drugi, to podchodzą już z pewnym bagażem doświadczeń, czyli są już mocniejsi. I to warto naprawdę mieć na uwadze. Stąd też zanotowałem sobie coś takiego, że yy, dlaczego nie mielibyśmy podchodzić pod coś drugi raz z tym doświadczeniem i wtedy można powiedzieć, że zawsze coś, coś można zacząć pierwszy raz po raz drugi, albo po raz trzeci, albo po raz czwarty i tak dalej, i tak dalej. Więc to warto mieć na uwadze, między innymi z tego względu, że tu chciałem się z wami podzielić taką historią moje, z, związaną z moim chrześniakiem, jak był małym dzieckiem. Teraz jest chłopcem akurat, ale jak był jeszcze taki mały, chyba nie wiem, z trzy cztery lata, to było parę ładnych lat temu. I byłem u swojej siostry, była również tam moja mama i grałem z Bartkiem, bo tak ma mój chrześniak na imię. Bartek, jak to po, oglądasz, to pozdro, misiek. I grałem z nim w piłkę. I graliśmy sobie w tą piłkę, no i Bartkowi naprawdę dobrze to szło. I w pewnym momencie zdarzyło się tak, że kopnął piłkę naprawdę mocno, ale niestety ją uderzył w taki sposób, że spodem stopy nie trafił w piłkę, bo to dziecko to wiadomo, ona, no, jakby moja głowa była piłką, nie? Nie trafił tu, żeby ona poleciała, tak? Tylko tak uderzył, że ona się troszeczkę nagięła i, i się przewrócił. Się przewrócił dosyć poważnie, bo pierwszy kontakt miał plecy, a potem głowę. Uderzył głową z tyłu o ziemię, więc wiadomo, że był płacz. Bartek się popłakał, no wiadomo, że to boli. I moja siostra, czyli jego mama, zaczęła go przytulać i, i dziecko płakało i to było spoko, a moja mama już, wiecie, takim wzrokiem spojrzała: Damian, nie, nie kombinuj, już wystarczy, tak? I ja powiedziałem Bartkowi później, jak on płakał, jak już troszeczkę się uspokoił, że Misiek, nie ma naj-, najmniejszego problemu, że możesz płakać, bo to boli i, że, i, i ja to rozumiem. Za to jak już wydobrzejesz, to chodź i, i graj z wujem dalej. Dlaczego to jest ważne, żeby o tym powiedzieć? Dlatego, bo często jest tak, że w momencie, w którym doznamy za dzieciaka porażki i, że tak powiem, uciekniemy w ramiona mamy i to, wiecie, ludzie będą chcieli nas w sposób mm, naturalny bronić przed, przed tymi bodźcami, nas od tych bodźców zabiorą. Co nas to uczy? W przyszłości mam moim zdaniem taki schemat, że za każdym razem jak doznamy porażki, to trzeba się wycofać i się wycofujemy, strzelamy fochy, obrażamy się, nie będziemy tego robić, bo dozna-, doznaliśmy jakiejś porażki i to jest tak silne, że po prostu nie chcemy wrócić i nie chcemy tego naprawić. I myślę, że to warto mieć na uwadze. Raz wygrywasz, raz się uczysz. Nie traktować porażki w ten sposób. Traktować ją bardziej właśnie z takiego punktu widzenia, że to jest jakaś lekcja, ona nam daje jakieś doświadczenie. Jeżeli porażka jest porażką, będziemy ją tak traktować, to ona taka będzie. Jeżeli pomyślimy na, nad tym od strony lekcji, to wtedy się zastanowimy, czego nas to nauczyło i tak naprawdę jakie wnioski możemy wdrożyć i jakie konkretne akcje podjąć, żeby coś tam zadziałać. Tak? I wtedy jakby ta porażka wcale nie jest porażką, tylko jest lekcją. Przychodzi wtedy dużo łatwiej się z nią zmierzyć, a wręcz nawet y, robi się to bardzo sympatycznie. I można podejść pod ketoadaptację drugi raz po raz pierwszy i to jest dokładnie to, co robię w listopadzie. Drugi argument. Jak się uczy człowiek? Człowiek się uczy w określony sposób i najbardziej popularnym takim schematem nauki akurat, szczególnie na szkoleniach używanym, to jest tak zwany cykl Kolba. I jak on, jak on działa? On działa w ten sposób, że mamy na górze jakieś doświadczenie, tak? To jest tak jakby takie cztery, powiedzmy, czynności, które się cały czas kręcą. Pierwsze to jest doświadczenie, takie pierwsze doświadczenie, pierwotne. Przychodzi szkoleniowiec i daje nam jakieś zadanie do wykonania. No i się okazuje, że nie zrobiliśmy tego zadania, jest ta właśnie porażka. Przechodzimy do punktu drugiego, którym jest refleksja, czyli zazwyczaj szkoleniowiec Wam powie, żebyście w grupie sobie to przedyskutowali, żebyście się nad tym zastanowili, czy jesteście w stanie wyłuskać jakieś już wnioski, coś konkretnego. I dopiero w tym etapie trzecim, jak to, to już się zdarzy, w tym etapie trzecim dopiero szkoleniowiec pokaże jak, jakiś model teoretyczny i dodaje, dodaje właśnie tego, tej teorii. Ludzie mówią, aha, wow, dobra, spoko, to teraz kumam. I teraz jest pytanie, jak właśnie w tym czwartym punkcie, jak w tej y, sytuacji użyć tego modelu teoretycznego i zrobić coś inaczej. Wtedy ludzie mówią, wow, okej, dobra, spoko, teraz rozumiem, teraz miałem doświadczenie pierwsze, potem o tym porozmawiałem, potem ktoś mi pokazał, że można coś robić inaczej na podstawie określonych badań, nie wiem, modelu czy czegokolwiek. Spróbowaliśmy z tym modelem i nagle jest lepiej, tak? Tak zazwyczaj wyglądają szkolenia, tak wyglądają zazwyczaj ćwiczenia szkoleniowe, tak się to projektuje, żeby to było efektywne. I to ma ręce i nogi. Tutaj zachęcam, żebyście sobie obejrzeli część moją, na który, w której mówię więcej trochę o tym właśnie zjawisku. Przy okazji jednego z moich wykładów warto sobie, warto się z tym zapoznać. To, co mówię, jest istotne z naszego punktu widzenia dla diety, dlatego, bo dietę należy w moim przekonaniu, a szczególnie wdrażanie keto, traktować jako uczenie się nowej umiejętności. Jeżeli nie będziemy robili tego w sposób zdrowy, ze zdrowym nastawieniem, gdzie właśnie wykonujemy tą czynność i czasami odniesiemy tą porażkę, ale nie zastanowimy się nad tym dlaczego, nie wyciągniemy z takich jakichś wniosków, nie poczytamy sobie jakichś, wiecie, artykułów, nie, po, nie pokombinujemy, tylko po prostu będziemy mieli ten punkt, że zrobiliśmy coś i nam nie wyszło i będziemy teraz się żalić sami na siebie, nie będziemy chcieli tego poprawiać, no to właśnie możemy utknąć w tym pierwszym punkcie, to wiecie, nie zaskoczy dalej, to będzie problem, nie? Za to jeżeli, nie wiem, robimy jakąś, jakieś działanie z dietą i nam nie wyjdzie, bo coś ugotowaliśmy, to możemy z kimś to przegadać. Ja pamiętam, że jak mi nie wyszedł rosół, to wiecie, za telefon i do mamy, nie? Bo mi <laughs> rosół nie wyszedł.
Miałem jakąś swoją refleksję. Teorię mogę znowu od mamy poczerpać i wiecie, i z internetków i po prostu spróbować jeszcze raz.
How did I beat you?
You're too fast.
Do you believe that my being stronger or faster has anything to do with my muscles in this place? You think that's air you're breathing now? Again.
No i potem wiecie, to się tak kręci, kręci, kręci i w jakiś sposób to, to, to się będzie rozwijało i będzie to szło coraz lepiej. I to jest, dotyczy to gotowania, dotyczy to samodyscypliny, dotyczy to praktycznie każdego aspektu, jeżeli chodzi o dietę. Dieta to, dieta to jest umiejętność i tego się po prostu człowiek uczy. I to jest też istotne z tego względu, że wiecie, jakby bardzo często w życiu zawodowym to świetnie widać, że jak wejdziemy do pracy, to często jest tak, że osoby doświadczone tak naprawdę każdego dnia ich praca to jest to doświadczenie. Cały czas rozmawiają ze, rozmawiają ze znajomymi, zbierają jakąś refleksję, <clears throat> więc tak naprawdę brakuje im tylko teorii i wtedy mogą poprawić to działanie. Więc mają pierwszy, drugi i czwarty punkt w miarę ogarnięty, brakuje im tylko teorii. Dlatego osoby doświadczone w jakimś zawodzie, tak, nie wiem, czy to deweloperzy, czy nie wiem, ktokolwiek, jacyś analitycy, oni potrzebują tylko szkoleń teoretycznych. Często wejdą sobie na YouTubka, coś tam obejrzą, a jak mają mieć jakieś szkolenie, to niech przyjdzie gość i niech zrobi po prostu tylko prezentację, bo on już tam resztę sobie ogarną. Z tym, że nie pamięta wół jak cielęciem był, bo kiedy uczymy się czegoś po raz pierwszy, to potrzebujemy doświadczyć tego całego cyklu. <clears throat> Więc myślę, że jeśli mieliście onboarding do firmy i ten onboarding wyglądał w ten sposób, że po prostu przez dzień lub dwa katowali was jakimiś prezentacjami, PowerPointami i takimi innymi rzeczami, to doskonale wiecie, o czym mówię, wiecie o tym, że to jest tak średnio skuteczne. <clears throat> Ludzie potem tego nie pamiętają, no ale można powiedzieć, no onboarding się odbył, było spoko, jest, jest, jest okej, jest, jest odfajkowane. Więc pytanie, czy, czy jakby chcemy mieć rację, czy chcemy coś odfajkować, czy chcemy mieć wyniki. I tutaj zwracam Wam uwagę od strony keto, jak to się ma, że jeżeli chcemy naprawdę rozwijać to keto, to trzeba wejść w ten proces po prostu. Nie uważam, żeby było sensowne czytanie, dokształcanie się przez wiele tygodni lub miesięcy o tym die- o tej diecie i tak dalej. Uważam, że to, co jest sensowne do zrobienia, to po prostu zacząć i to wszystko, tak? Od razu wejdziemy w ten proces, znaleźć sobie może jakąś, nie wiem, grupę na Facebooku albo kogokolwiek, z kim możemy porozmawiać o keto, oglądać filmiki, kształcić się, czytać książki i poprawiać te wszystkie rzeczy, tak?
Także znowu tu wracamy do podsumowania. Człowiek uczy się w pewien określony sposób, tak? I na końcu właśnie podzielę się z wami taką historią, że kiedyś właśnie z kumplem, jak pracowaliśmy w pierwszym korpo, udało nam się opracować bardzo dobry system onboardingowy, był to system szkoleniowy i zebraliśmy feedback od grupy na pewno jednej, bo dobrze to pamiętam, że oni w ciągu tygodnia z nami się nauczyli więcej niż z firmą zagraniczną, która przyjechała na szkolenie przez dwa tygodnie. Dlaczego? Bo firma właśnie zagraniczna robiła po prostu dwa tygodnie, wiecie, classroom training, tak, po prostu PowerPoint, slajd za slajdem i lecimy po osiem godzin dziennie. Ludzie po prostu, wiecie, wychodzili, nie wiedzieli, co się dzieje, tak, tam po prostu szaleństwo było, to jak, jak zombie, ja pamiętam, że też tak wyszedłem po, po pierwszym, nie, to w ogóle wow, <laughs> w ogóle co tu się wydarzyło, nie? A my robiliśmy ćwiczenia praktyczne, robiliśmy najpierw jakieś właśnie, dawaliśmy ludziom doświadczenie, mieliśmy szansę z nimi o tym porozmawiać, potem oni to poprawiali i się okazywało, że to było dużo bardziej skuteczne. Także pamiętajcie o tym w kontekście diety keto. Wejdźcie w proces diety keto, zacznijcie po prostu robić keto. Takie, jakie wam wyjdzie, takie będzie, bez przesady, kurczę, nie musicie być perfekcyjni w tym wszystkim. Właśnie za chwilę będziemy mówić o zero-jedynkowym podejściu, to też się bardzo łączy. Zacznijcie sobie robić to keto, wdrażajcie się powoli, pomyślcie nad sobą czasami, przegadajcie temat z kimś, poglądajcie jakieś filmiki, poprawcie jeden aspekt, mały, kajzenek, tak, drugi, trzeci, a potem będzie się to rozpędzało i będzie szło. No i właśnie trzeci wniosek taki, dlaczego ten miesiąc nie jest zły, że jest dobry w moim przekonaniu, to jest to, że udało mi się uciąć takie zero-jedynkowe podejście. Ja czasami mam takie zero-jedynkowe podejście, wiecie, albo robisz keto, albo nie, no nie, jak coś nie wyjdzie, to ty taki owaki, jak ty w ogóle to zrobiłeś, beznadziejny jesteś i mnóstwo inwektyw w kierunku samego siebie. I to mi się udało uciąć. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, bo widzicie, jakby są osoby, to jest takie fajne rozróżnienie, że są osoby myślące punktowo i są osoby myślące zakresowo, nie? Osoby myślące zakresowo mają jakiś tam zakres i one będą jakby schodziły do konkretu, tak? Czyli mają jakiś zakres, nie wiem, myśli, rozumienia świata i będą potrzebowały jakiegoś tam procesu, żeby sobie dojść do konkretu. A osoby, które myślą konkretami, od razu chcą mieć ten konkret i ewentualnie mogą go sobie rozbudowywać w dół, nie? Jakbyście, ja wezmę siebie na warsztat, jakbyście obejrzeli na przykład jakieś moje wykłady, to byście sobie mogli pomyśleć, ej, no dobrze gościu gada, nie? W sumie, przynajmniej tak bym chciał, żebyście pomyśleli. W sumie konkretnie wie, dokąd zmierza, punkt za punktem, ma, ma to ogarnięte, są konkretne wyniki badań naukowych i tak dalej, i tak dalej. Ale osoby, które znają mnie personalnie, osobiście, mogłyby powiedzieć, że no Damian to jest czasami taka gaduła straszna, że tak gada, gada, gada i Damian, kurczę, do brzegu, weź człowieku konkret, dawaj te wnioski, tak?
Myślę, że tego mieliście szansę doświadczyć, jeżeli oglądaliście wszystkie te wpisy z vloga Dziennik Ketogenika właśnie za październik. Tak? Niektóre były takie szybkie, a niektóre były takie, wiecie, rozwleczone. Jakby wiadomo, że tam trzeba wziąć pod uwagę, że jak ja opisywałem też, to byłem czasami bardzo zmęczony, ale to i tak pokazuje pewien, pewne myślenie, tak? Osoby, które myślą punktowo, pewnie jakby były zmęczone, to by to po prostu jeszcze szybciej powiedziały i by skończyły. Ja akurat się rozwlekałem. I udało mi się uciąć takie, taki, taki głos wewnętrznego krytyka, że coś robię źle. Właśnie przez to zero-jedynkowe podejście, bo to, to jest takie podejście charakterystyczne dla osób właśnie punktowych, nie? Które powiedzą, no albo robisz, albo nie, albo jesteś w keto, albo nie, a, a, albo jesteś poniżej dwudziestu gram w keto, albo nie, no zastanów się, nie, w którą stronę. A ja sobie powiedziałem, dobra, chill, po prostu zrobię najlepiej jak potrafię i będę to poprawiał. I to jest właśnie takie myślenie zakresowe. To doprowadziło do tego, że mając w świadomości moje nastawienie na, do porażki oraz to, że człowiek się uczy, faktycznie zacząłem robić coś bardzo ważnego, mianowicie zacząłem hodować w sobie tą dietę. Czyli mówiąc wprost, nie chcę tego mieć z zewnątrz sterowalnego, nie chcę mieć rewolucji, że o, z dnia na dzień jakaś wielka zmiana, o, wiecie, już tutaj um, przeskakuję z jednego trybu na drugi. To często doprowadza, wiecie, takie rewolucje doprowadzają do tego, że tak naprawdę my łapiemy siebie w taką jakby klatkę yy, i to nas obciąża, bo to jest takie, wiecie, to nie jest zachowanie nasze, to nie jest zachowanie od wewnątrz, to jest zachowanie takie, które nas ogranicza od zewnątrz. My zaczynamy być z zewnątrz sterowalni. Po pewnym czasie prowadzenia takich działań okazuje się, słuchajcie, że to jest dla nas tak niewygodne, że my to rzucamy. I często właśnie rezygnujemy z diety, często rezygnujemy z jakichś działań właśnie dlatego, bo najzwyczajniej w świecie no, no, to nie jest nasze, tak? Za to jeżeli mamy tą drogę wyhodowania czegoś sobie, utniemy ten zero-jedynkowy aspekt nastawienia, wyhodujemy to powoli, delikatnie, z dbałością po prostu, tak, o, jakie, jak, jakieś, o jakieś nasionko, które wsadzamy i chcemy, żeby z tego kwiat wyrósł, albo jakaś inna roślinka, która później ma nam przynosić owoce, to będzie to nastawienie, które wymaga dużo więcej cierpliwości, ono będzie trwało dłużej, ale będzie dużo bardziej trwałe. Czyli nie rewolucja, a ewolucja. I to jest właśnie trzeci punkt, czyli zero-jedynkowe podejście już zostało wycięte. Tak więc finalnie mógłbym to podsumować właśnie tak, że raz wygrywasz, raz się uczysz. Zdrowe podejście do porażki jest w moim przekonaniu istotne. Zawsze możemy zacząć coś pierwszy raz, po raz drugi, trzeci, czwarty. Kiedy to robimy, zawsze wchodzimy z nowym doświadczeniem i to jest coś, co powinno nas motywować, coś, co nakłaniać nas do tego, żebyśmy chcieli wchodzić w tę czynność jeszcze raz, z większym zaangażowaniem.
A na pewno z większym doświadczeniem. Również ta świadomość tego, że człowiek uczy się w pewien określony sposób, daje mi taką świadomość tego, że oto pracuję nad nową umiejętnością, której wcześniej nie miałem, bo o ile tam gotowanie i jako takie dbanie o siebie to powiedzmy już niech będzie, że mam, takie, no bym powiedział, że wręcz byle jakie, to jest temat na, na oddzielną dyskusję, ale jednak mimo wszystko uważam, że to jest nowa umiejętność keto, jakby to jest umiejętność i tak należy jej się, tak w moim przekonaniu tak należy na nią patrzeć, więc uczę się tej diety w pewien określony sposób i to jest to nastawienie i nastawienie jest właśnie największe zagrożenie dla mnie, takie zero-jedynkowe myślenie zostało też ucięte. No i na sam koniec, jeżeli chodzi o to nastawienie, to tak jeszcze dodam tak pokrótce, że świetną rzeczą było zapoznanie mnie z czymś, co, jest, co się nazywa Valley of Disappointment, czyli doliną zawodu, którą, z którą zapoznał mnie Marek. Pozdro, dziękuję Ci ślicznie, Marku. A więc w tym, jakie my mamy oczekiwania, a jak tak naprawdę zazwyczaj wygląda rzeczywistość. I ja nadal myślę, że jestem jeszcze w tym Valley of Disappointment, jeszcze, jeszcze, jeszcze tak tego keto w pełni nie odczułem, ale jest, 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 jest okej, jest, myślę, że zmierzam w dobrym kierunku, naprawdę. Bardziej to wiem niż czuję, ale nie poddaję się po prostu cały, cały czas przed siebie. No i też taki wniosek, że motywacyjnie obciążała mnie przeprowadzka. Cały czas to gdzieś tam jest, temat się toczy, ale już wiem, że już powoli się zaczyna ten temat wygaszać i myślę, że w listopadzie będę już mógł mieć wreszcie wszystko przygotowane tak, żeby sobie po prostu żyć i, i, i grudzień będzie dla mnie właśnie takim gwiazdkowym prezentem, że już jestem przeprowadzony i że teraz to już jest tylko czysta radość. Słuchajcie, jakie wnioski z tych wszystkich kwestii, o których mówię też i z października wyciągnąłem dla siebie? Bardzo proste, mianowicie utrzymać to, co umiem, to jest wartościowe. Czuję to, co umiem, co, co, to, co robię w moim przekonaniu jest jakby na czuja dla mnie dobre, ja wiem, co to jest. Czasami nie potrafię tego zdefiniować, tak jak na przykład teraz słyszycie, że mam problem z werbalizacją tego, o co chodzi, z tym, co to znaczy, że co umiesz. Czuję, są pewne rzeczy, które po prostu na czuja czuję, że są <laughs> dobre i uważam, że należy to utrzymywać. To zdrowe nastawienie, taką czasami dziecinną radość, że coś robię i tak dalej, i tak dalej. To takie osobiste niektóre rzeczy to zachowam dla siebie. Kolejna rzecz, też taki wniosek, że akceptować te porażki jako lekcję, po prostu tak, to tyle. Dalej się bawić, dalej eksperymentować i w sumie dochodzę do wniosku, że ten miesiąc To jest tak naprawdę pierwszy pomiar. Nie powiedziałbym, że to jest takie srogie keto, że udało mi się wejść w keto. Uważam, że to jest po prostu taki szkic, to jest dobry miesiąc, rewelacyjny miesiąc. Jakbym miał określić od strony keto, to bym powiedział nie, porażka i w ogóle, ale jakbym powiedział, że to jest taki sprint zero właśnie, miesiąc zero na, na start w ogóle, tak, pierwszy pomiar i, i to jest miesiąc, w którym mogę sobie poszkicować dietę, poeksperymentować i tak dalej, to, to bym powiedział, że to z tego punktu widzenia rewelacyjnie mi się to udało. Z tego względu jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Także uważam, że należy nadal eksperymentować, nadal się bawić z tym wszystkim i, i z takim nastawieniem wejść w listopad, czego sobie życzę i Wam też, jeżeli jesteście na keto albo się adaptujecie. Mam nadzieję, że to, co powiedziałem, też Wam przyniesie dużo korzyści. Dzięki śliczne i zapraszam Was na kolejną część podsumowania października dwa tysiące dwudziestego.